W dzisiejszym odcinku. No to lecimy dalej. Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Stalkera. Nawet nie chcesz wiedzieć, jak dużo czasu zajęło mi sfarmienie i w ogóle łażenie i ogarnianie tego wszystkiego. Troszkę za długo, dlatego nie było materiałów i też bardziej przez sprawy trochę prywatne. Pamiętajcie, że pod pierwszym odcinkiem zbieramy pytania do Q&A, skończymy Stalkera, od razu go nagrywam, żeby nie było żadnych niedomówień. Zrobimy to, mam nadzieję, że w miarę ciekawie, jeśli będą ciekawe pytania, postaram się je w miarę ciekawie ograć. Słuchajcie, co następuje? Co zrobiłem w ogóle do tego czasu? Już wam mówię. Mam misję z przyniesieniem dyrektorów Willis do no tam. Do tego drugiego... Halo. What? Wcisnąłem raz klawisz myszy i się zawiesiła gra. Do Janowa? Tak, chyba tak. I poogarniałem sobie rzeczy w Skadowsku oczywiście porozmawiałem z Sempem, żeby tam przynieść mu rzeczy. Oczywiście powiedział mi, że ten mój karabin, który kupiłem
Daj sobie siana i odłóż broń.
który sobie zamówiłem oczywiście, jest kradziony, później uciekł, zasadzka i tak dalej. No, nie chciałem wam tego pokazywać, bo materiał miał ponad 3 godziny chyba, a skrócenie go do 3 minut na przyspieszeniu nie miałoby żadnego sensu, więc po prostu najzwyczajniej na świecie olałem temat. Musicie mi wybaczyć, dajcie oczywiście znać w komentarzu, czy chcielibyście, żeby takie rzeczy nawet z jakiegoś farmienia były pokazywane. Co się jeszcze wydarzyło? Zarobiłem trochę, w skrytce schowałem sobie 3 artefakty, które albo sprzedam, albo nie. I szukałem również kulebiaka i kotleta. <laughs> Czyli kulebiaka i schabowego. I natrafiłem, słuchajcie, na monolit. Tutaj, to jest chyba monolit. Najemnicy w każdym razie, którzy potrzebowali jedzenie. I teraz powiedzmy, że mogę z nimi porozmawiać. Jest to najemnik. Chodzi o coś ważnego, bo jak nie, to muszę wracać do roboty. Chcę sobie zwerbować parę osób po prostu do swojego teamu wypadowego do Prypeci. Napisaliście mi w komentarzu, do kogo mam się zgłosić. Nie było tam nikogo. Poszukałem sobie w necie, ale to też za dużo nie dało. Także zasadniczo dalej będziemy Dalej będziemy szperać. Czy mogę z kimkolwiek tutaj porozmawiać? Czy oni są... Aha, bo tam się wojna zaczyna.
Odłóż pukawkę.
Nie mogę odłożyć pukawki, bo chcę wam pomóc. Tam się klepiecie z kimś.
Odłóż pukawkę.
Ej! Typie! To chyba przez to, że buchnąłem im narzędzia. No dobra, nie, to nie. No dobra. Nie wiem, czy to był... Nie wiem, czy tak to miało wyglądać, ale... Ale słuchajcie, no życie. O, fuck! Chyba jednak pojadę sam. Pójdę sam, pójdę boso do tego Prypeci, do tych Prypeci. Ma być tam bardzo grubo? Jeśli ma być bardzo grubo, to chyba będę musiał wczytać grę. Ale mi zjadł hapeków. No dobra. Nie taki kompletnie był plan. W ogóle nie taki był plan. A przynajmniej odzyskałem swoje konserwy. Co tu się od Janie Pawliło? Przepraszam, co to jest? Narzędzia do precyzyjnej pracy. Okej. Nie ogarnąłem tego, w sensie... Nie, oni nie żyją już, to za dużo nie mogę. Nie wiedziałem, że jak im zabiorę narzędzia, to oni zaczną się tak zachowywać. Ej, nikt mnie nie poinformował, że nie mogę im buchnąć narzędzi. No dobra, trudno, życie, no... Słuchajcie, trzeba było się nie rzucać na mnie, bo jestem skoksowany do oporu. I najzwyczajniej na świecie tak to się kończy, no. Słuchajcie, sorki, no takie życie. Miałem nadzieję, że popchnę fabułę do przodu, ale nie popchnąłem fabuły do przodu. Mogę się tu schować? Tak, mogę. Nie fajnie. Jak się przeczekiwało? Mogę to przeczekać? Proszę, nie każcie mi tego robić. O Jezus Maria. I znowu będę czekał jak debil. No dobra, to sobie przynajmniej przejrzę. A nie, bo w sumie daleko mam. Daleko mam do Skadowska. No dobra. Muszę poczekać w schronieniu. Okej, to się możemy w takim razie zastanowić przez ten czas, co możemy zrobić. Znajdź punkt B28, to jest ten punkt, prawda? Tak. Tutaj mam natomiast zanieść kotlet i kulebiak. Nie mogę znaleźć kotleta niestety. I 3 detektory Willis muszę przynieść.
Powinienem znaleźć Senka, Kardanowi zaraz przyniosę narzędzia, tutaj nie mogę się dostać. Chyba olejemy ten temat i po prostu wyruszę do Prypeci dzisiaj. Nie wiem, co wy na to, ale tak chyba zrobimy. Bo nic więcej nas ciekawego tutaj nie czeka. Dostałem oczywiście nagrodę, którą sobie zabiorę w Skadowsku i wyruszymy. Sorry, dinga mi telefon. I tyle. I tyle, słuchajcie. Wow! Się wystraszyłem. Panowie, kurwa, halo. Proszę tak nie robić. Nie może tak być. Halo, ej. Latarkę muszę wyłączyć. Ty normalnie jesteście, ale wbiegli w ogóle tutaj tak na pełnej, że się <laughs> normalnie jajko prezniosłem. Ej, boli mnie, że wystaje mi tutaj ramię. I nic nie mogę zrobić, sorki. Chcę mieć lepszy efekt, kiedy do was mówię. Proximity effect. W ogóle wpadłem na dość ciekawy pomysł robienia słuchowisk z takich, powiedzmy, opowiastek swoich. Na początku to był projekt, który chciałem połączyć z Projectem Zomboid. Zrobić fabularkę, ale ta gra jest tak oczywiście nieszablonowa. Wszyscy wbiegają. Ała!
Вали, гадов!
Co tu się dzieje?
Сейчас фраера припрутся.
Co tu się
Ныкайся, ныкайся, пацаны!
Czajcie akcję w ogóle? Ej, nie ogarniam tego bagna, siema.
Ну чё, ждем еще ложков? Ну, доставай водяру.
Stary, to...
Помянем жмуров свеженьких. Ща пощупаем.
Рано волыны чехлить, пацаны! Опа, опа, и чё у нас тут?
Жмуриком-то оно все уже без мазы.
Co tu się stało w ogóle?
Не, ну ты, жмур, реально тупой был по жизни.
Zapisz grę. Jesteś pojebany, typie. Co to była za akcja?
Zacznij gadać, koleś.
Dobra, nieważne. I wracając do tych opowiastek, bo ja nigdy oczywiście zaczynam i nie kończę. To jest straszne, co mi się zawsze przytrafia. Tu gdzieś miał kolega amunicję do strzelby, a ja potrzebuję amunicji do strzelby. Nie mam amunicji do strzelby. Wracając do tych właśnie opowiastek, no, na których mi, że tak powiem, tak zależało, żeby wam opowiedzieć. To miał być projekt do Zomboida. Gdzieś tam napisałem monolog, napisałem jakąś tam historyjkę i pomyślałem, że to będzie dobry moment, żeby po prostu zrobić sobie słuchowisko. Coś jak... I tutaj może bym się wsparł kolegami z Gadających Pikseli na przykład. Bardzo serdecznie pozdrawiam. Oczywiście nikt tego z was nie obejrzy, ale powiedzmy, że was pozdrowiłem. Nie możecie powiedzieć, że nie.
Może właśnie S-Line'em gdzieś tam by mi podłożył jakiś głos czy coś, ewentualnie sam albo odegrałby postać, albo zbudowałby tło jako narrator. W ten sposób sobie myślę. Słyszę to jakieś probactwo, potwory. I w ten sposób chciałbym zbudować jakąś historię. Ała. Siemanko. Chciałbym zbudować jakąś historię, którą moglibyście sobie posłuchać. Skrętak. Mam już jeden, to drugi idzie na sprzedaż. Także dajcie znać, co o tym myślicie również. Ja tak czy siak to zrobię, także będę po prostu potrzebował. Jak będę gdzieś miał wyjazd czy coś, nie będę miał możliwości nagrać dla was materiału. Oczywiście one jak zwykle są nieregularne, także do tego się już pewnie zdążyliście przyzwyczaić. I będę chciał po prostu sobie. Aha. Będę chciał sobie po prostu napisać te scenariusze, tą historyjkę. Chciałbym zawrzeć może tam jakiś plot twist, jakieś w ogóle wariactwa. No coś jakbym pisał swoją mikroksiążkę, ale bardziej w kwestii takiej delikatniejszej do posłuchania sobie, żeby one nie były za długie i tak dalej. Zrobić na przykład, nie wiem, 10-12 rozdziałów takich po 10 minut, żeby łączny czas przesłuchania tego był około 2 godzin, żeby też nie było bardzo męcząco i tak dalej, i tak dalej. Rozumiecie mnie, wiecie, o co chodzi. Kto mnie rozumie lepiej niż wy. Więc wróćmy do historyjki. Jakich artefaktów potrzebujesz? Dobra, wrócę później, ale jeszcze bym przehandlował u ciebie ten skrętak, mordo. 8 klocków. Proszę bardzo. 100 tysięcy mam. Nie ma biedy, moi kochani. Przyniosłem ci narzędzia do pracy precyzyjnej. Także ja chyba zdecyduję się. Pewnie oczywiście będę zhejtowany w komentarzach i tak dalej. No zawsze tak jest, nie? To jest klasyka już. Że mnie dociśniecie.
Co ty, posąg jesteś? Jak coś masz, to wyduś to z siebie, a jak nie, to...
Jakby nie zauważyłem artefaktu również. Napisaliście mi na Discordzie, co prawda wtedy, ale... No ale wiadomo, o co chodzi, tak? Wiadomo, o co chodzi. Nie do Prypeci, do Janowa. W porządku, chodźmy do Janowa.
Сволочей раз.
Ale no to o to chodzi, nie? Ja po prostu jestem od tego, żeby popełniać błędy i żebyście mogli mi je albo wytknąć, albo pokazać mi, jak lepiej to zrobić na przyszłość, albo na co zwracać uwagę. Bardzo często pytam was o różne sytuacje związane z zadaniami, bo chciałbym, żeby gdzieś tam był jakiś kontakt, powiedzmy, między twórcą a odbiorcą. Oczywiście, że siemano. Nie zabrałem rzeczy z tamtej skrytki, a mam tam dwa. O żeż ty w dzioba, muszę tam wrócić. Pff, kiedy ja nie chcę. Kiedy ja nie chcę tam wracać. O jest, god damn, oczywiście, że skitwasiłem całą akcję. Ale jestem debil. No dobra, nic nie poradzimy, to trzeba sprzedać. To trzeba sprzedać, tak, to trzeba sprzedać, to trzeba sprzedać. Dowiedz się, kto jest odpowiedzialny za kradzież. No tak, bo to nie było wszystko. Hey, hello. Słuchaj, mam sprawę. Możesz kogoś zaproponować? Nad wyschniętym jeziorem na południe od stanowiska przeciwlotniczego. Nie byli to zwykli stalkerzy, powinna się nich wolność. To ludzie z monolitu. Bang. Jeśli potrzebujesz towarzyszy podróży do Prypeci, oni będą jak znalazł. Haha, rozumiesz chyba, że żartuję. Nie mam pojęcia, bo pytaj starszyznę w Janowie. Ej, dobra, bo ktoś mi... To już nie jest... Wątpię, żeby ktoś z powinności, bo oni już utrzymują ścisłą dyscyplinę. Jak dla mnie zaś są. Nikomu z wolności nie potrzebne swoje graty, więc pewnie był to któryś ze stalkerów. No. Ty co? <laughs> Hehe. Już go parę razy tutaj docisnąłem i on już wie, że tu nie ma żartów ze mną. Halo. O, dobra. O, musiałem się odbugować. Siema, ważną sprawę. Kto mi buchnął? Nie, tutaj nie ma takich. Zdarzają się tacy, co podgryzą ci chleb albo pociągną z twojej manierki, ale nie patrzysz.
Подозрительная она какая-то. И вчера тоже подозрительно была.
Jak nie patrzysz, ale nie na złodziei.
И завтра.
Kurde, ej, ktoś mi buchnął.
No wydość to z siebie.
A ja potrzebuję amunicji.
Znowu ranny. Nie tracisz czasu.
Widziałem niedawno bardzo podejrzanego gościa wracającego ze spaceru. Zobaczyłem stalkera wychodzącego z stacji Janów. Jak tylko mnie dostrzegł, zaczął się mi wymyślać i mówić, że wie, gdzie mieszkam i takie tam. Wtedy go zignorowałem, bo myślałem, że pewnie jest nawalony, ale jak teraz się nad tym zastanawiam, wydaje się to podejrzane. Dokąd poszedł? Na północny wschód słyszałem stąd odgłosy strzałów, ale tutaj normalne. Zapytaj Zulusa. Zulus to moja mordeczka tam. Wiesz, jak nazywa się ten stalker? Podobno jest tu dość nowy. Strong, Stek, Sęk. No i dobra. No i dobra. Słuchajcie, będziemy wyjaśniać Sęka zaraz. Nie podoba mi się ten gość.
Dzień dobry.
Ja się kimnę, żeby nie biegać w nocy.
I no dobra, miałem inny plan na ten odcinek, ale będziemy rzeźbić. Znajdziemy sobie stęka sęka i dojedziemy kolegę. Dojedziemy kolegę, nie będzie mu tak przyjemnie, jak powinno być mu przyjemnie, także... I oczywiście sobie... Nie to... Oczywiście sobie zjemy puszeczkę i idziemy do Sęka. On pewnie do niego strzelał, jak uciekł na północny wschód, to właśnie tutaj. I trafił na mojego kolegę, który zaczął do niego strzelać, także zaraz się dowiemy, co tu jest grane. O, jak skoczyłem łatwo, bez spacji nawet. Did you see that shit? Cześć.
Co jest?
Podobno gdzieś tu doszło niedawno do strzelaniny. Tak, to ja strzelałem. Jacyś idioci zebrali się pod wieżą, zaczęli się kłócić i wrzeszczeć. Puściłem parę serii ze starego KM-u i dali drapaka w kierunku podstacji. Tak się skończyło sympozjum kretynów. <laughs> O, ten człowiek jest dobry. Dobra, sprawdzamy podstację w takim razie. Ktoś mi buchnął rzeczy ze skrzynki i to buchnął mi sporo. I mi się to nie podoba, że mi buchnął. Ponieważ, słuchajcie, to są rzeczy potrzebne mi na wyprawę do Prypeci. I ja nie mogę sobie pozwolić na to, żeby mi jakiś Janusz kradł rzeczy z osobistej skrytki. Ona po to jest osobista, że nikt mi tych rzeczy nie ruszał stąd. Aha, ja oczywiście tu nie wejdę, także... No, biegaj.
Sułtan przesyła pozdrowienia. Otwieraj, śmieciu.
Co tu się dzieje? Kim jesteś? Typie! Trochę nie ten level, żeś do mnie wyskoczył, wiesz? No, miałeś konkretny.
Sułtanie? Rozprawiłem się z tamtym śmieciem. Nauczyłem go, że nie warto z nami zadzierać.
Так и загнешься. Не за хвост собачий.
No i co? Gdzie są moje rzeczy?
Эй, кто-нибудь!
Siemano.
Nie sądziłem, że mi pomożesz. Ty jesteś upośledzony, gościu.
Siema.
O, w kanałach pod stacją? A, tędy. Czajcie? Wszystko mi buchną.
Ja teraz nie mogę chodzić. Dlaczego? Dobra, tego muszę się pozbyć. Mogę już? Nie mogę. O Jezus. Szkoda mi tego karabinu, bo on jest... Co to są za rzeczy? To jest jakiś zbustowany, ten jest niezbustowany. Dobra, to mogę wyrzucić, bo jest mi niepotrzebne. Też nie mogę, dalej nie mogę chodzić, ale do kitu. Maksymalne obciążenie 60. To są ciężkie rzeczy. Tu jest w ogóle masa amunicji. Po co mi ta amunicja? Mogę już... Dalej nie mogę chodzić. Tyle rzeczy wyrzuciłem. Bez kitu, muszę je tu schować z powrotem. 540 naboi. Ja pierdolę, ale jazda. I dobra, zrobimy tak. Zrobię tutaj cięcie i lecę to wszystko sprzedać, tak będę kursował. Cyk, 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 bo nie chcę mi się tego pokazywać wam na odcinku. Chyba że wam tak bardzo zależy. A nie, chwila, przecież mogę się nawdupcać. Łyknę se Herkulesa i jakoś to pójdzie, nie? Zapomniałem, że mam tego Herkulesa. Dalej trochę dużo, ale... Od czego jest ten Herkules, nie? Tam biegałem jakieś stworzenia. Ja pierdolę, psi pijawka bije z mutantami. A ja nie mogę biegać. Dobra, będę biegał. Kurde, wyjątkowo blisko jest tutaj tego Janowa, to się nie spodziewałem. Dobra, lecę to wszystko opchnąć. Nie potrzebuję tych rzeczy. Mam nadzieję. Są zajebiście blisko. Nie podoba mi się to, że są tak blisko. I będziemy wybierać się do Prypeciów. No, halo.
Siemano.
Słuchajcie, ja mogę założyć ten hełm tutaj? Nie mogę. No to wszystko idzie na sprzedaż w takim razie.
Aloha.
Aloha Entertainment. Siemano mordeczko, słuchaj. Na pewno nie masz tyle pieniędzy, żeby to ogarnąć. Zaufaj mi. <laughs> A nie, to w ogóle mało. Mało sioperanu. Dobra, 12 kawałków, no powiedzmy, że jest okej. Sprzedajmy to, 63. 17 butelek wódki, no trochę za dużo, wystarczą mi 3. Parę granatów.
Na razie.
No dobra. Dobra, a więc tak. A jeszcze muszę zanieść na prędkości tam.
Lecę jeszcze zanieść te detektory. Ze Skadowska nie zabrałem kulebiaka. Muszę znaleźć kotleta, nie wiem gdzie. Muszę poczytać sobie o tym w Google'u. I w następnym odcinku postaram się zebrać te wszystkie artefakty, zanieść temu gościowi, poprosić go, żeby poszedł ze mną, o ile on chyba on powinien móc pójść ze mną do Prypeci i to będzie ostatnia osoba, którą ja sobie zwerbuję, jeśli się uda. Kumamy temat. Wiemy, co robimy w następnym odcinku.
Witam.
Bardzo się cieszę. Co tu robicie? Nie, nie mam więcej pytań. Na razie. Nie, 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 nie. Z kim ja mam? Z nim mam rozmawiać.
Zdobyłeś moją uwagę.
Cześć. Sowa prosił, żebym przyniósł detektory. Pracujesz dla Sowy? Mogę sobie coś naprawić? Mogę, ale nie potrzebuję. To mógłbym naprawić i sprzedać. Dobrze.
Słucham.
Cześć. Naprawdę znasz drogę? Nie, ale jeśli jest tam dużo artefakty, jestem gotów szukać jej choćby zaraz. Czyli on z nami pójdzie.
Siemano.
Siemano. On z nami pójdzie, podoba mi się to, bo potrzebuję kogoś takiego. Więc słuchajcie, szukamy artefaktów albo nie szukamy. Decyzja zależy od was. Napiszecie mi w komentarzu olej to, leć do Prypeci, olewam to, lecę do Prypeci. Prosta, krótka piłka, nie? Co my tu mamy? Azot mógłby otworzyć śluzę, ale nie zgadza się pójść do fabryki. Jupiter bez ochrony. Zalecił też, żeby zebrać kilku ludzi na przeprawę przez tunel. Masz już Zulusa, który zasugerował, żeby nowych ludzi wysłać bezpośrednio do niego. No dobra. Mamy jeszcze dwóch. Czyli łącznie jest nas czterech. Czy to odpowiednia ilość? Nie wiem. Mam nadzieję. Dostałem również... A, informację z Suchego Jeziora. Gdzie jest Suche Jezioro? Południe od Suchego Jeziora. To tutaj? Przy betonowej wannie gdzieś? Dobra, jeszcze słuchajcie, sprawdzimy sobie tą betonową wannę. Jeśli tam nikogo nie będzie, to chyba pójdę sam. Taki jest plan na odcinek. Następny. No i tyle. Będzie wyruszany. Y mogę zmienić amunicję? Aha, nie mam innej amunicji niż to? Kurwa, wlazłem w jakąś anomalię, halo. Jest tu coś ciekawego? Nie ma. To spadam stąd. Ała, nie chcę tu być. Ała. Dobra, łatwo. Cyk, cyk, apteczek mam w bród. To wygląda totalnie jak wyschnięte jezioro. Co prawda są tu odwierty były robione, także powiedzmy, że może nie jest to Tam się ktoś strzela. Brzmi jak coś interesującego.
Siemanko. Słuchajcie, sprawę mam.
Без команды не расслабляться!
Idź do dowódcy.
Все! Держать!
Mam sprawę. Możesz zaproponować kogoś? Wszyscy wiedzą, że najlepsi bojownicy w tej chwili mamy inne zajęcia. Dobra, chcesz to kupić? Proszę bardzo. Nie ma za co.
Pozdrowienia.
Wzajemnie, dzięki, dzięki. Wiem, że tam są bandyci i tam jest betonowa... Ej, właśnie, może w betonowej... Kuszące, bo teraz mam sprzęt, żeby się z nimi rozprawić. Tam jest jeszcze dwóch tych kontrolerów, oni się chyba tak nazywali. Kontrolerzy. Te mutanty, których bardzo nie lubię. Ale jest jakaś szansa na to, że teraz jak mam ten sprzęt, to i sobie z kontrolerami poradzę i poradzę sobie również z bandytami, którzy siedzą dalej. Tu jest dwóch kontrolerów. Nie, to są... Tutaj, teraz są zombiaki. Czyli łatwo. Dobra, zajmiemy się zombiakami najpierw. Tu jest betonowa wanna. Interesują mnie artefakty stąd. Bardzo ładnie wytapowane. No come on! Jak ja mam tam wejść po ten artefakt? Teraz to umrę zaraz. To było głupie i niepotrzebne. Co, mam skakać po tych słupkach? Bez sensu, ale no będę musiał tak zrobić chyba, nie? No i dupa się spierdzieliłem. No czemu nie mogę tego podnieść? Come on! No prędzej tu umrę. Dobra, ostatnia próba i szukamy innego wejścia. Bo tam jest inne wejście, ale to jest wejście... O Boże, to tutaj mogę tu wskoczyć i wejść na górę? Nie róbcie mi tego, przecież... O Boże. Co za bullshit. Koledzy. To ewidentnie nie jest... Bandyci. Miałem się ich pozbyć wcześniej, znaczy później, ale widocznie przyszli i się czepiają. Dobra, czysto. Słuchajcie, ostatnia próba, ja nie mam czasu na te...
Kurwa mać, ja. Jeszcze raz. Ja wam to przyspieszę po prostu, wiecie? Tak będzie chyba lepiej. Tak, bo to trzeba... O ja już wiem, dobra. Cyk. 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 Kolego, odpuść. Dobra. Jeszcze jedna próba. I co, opłacało się? Nie. Ale jest przynajmniej drogi, mam nadzieję. Ale kibel, bez sensu to zrobiłem. Dobra, sprawdźmy tych bandytów i kończymy materiał. Dajcie znać, gdzie to może być, gdzie jest ten monolit cały, bo ja już zgłupiałem chyba. I to tyle, słuchajcie, moi kochani. Znowu w następnym odcinku będziemy się widzieć w Skadowsku. Czekam na informacje na temat tego, czy mamy ruszać już do Prypeci, czy nie. Tymczasem dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie łapkę. Pamiętajcie o pytaniu pod pierwszym odcinkiem Q&A, znaczy pierwszym odcinkiem Stalkera, bo zbieramy tam pytanie do Q&A. I jeszcze sobie zajrzę tutaj. To są chyba sami bandyci. Więc bawcie się dobrze i bądźcie grzeczni. Bez odbioru, cześć.